Nawinę ten rap, gdy będzie zawsze tak składany, nawijam i nie przestanie to rapowe być, nie przestanie hip-hopowe być, nie przestanie. Nowa zwrota o naszych polach i łąkach, pole tak, to góry i doliny, nasze miejsce, wersy ciągle, zawsze tak nawinę, nawinę ciągle, zawsze długie wersy, długi beat. Elo, mamy teksty, siema i skill. Nawinę za ten beat, nawinę za rapowe, nasze bity hip-hopowe. Na bitach mamy te numery, siema, wjeżdża Mariusz, ciągle doskonałe wersy, doskonały rap, doskonałe bity, doskonały track. Na wersecie siema, ciągle mamy te numery. Gdy nie przestanę, nie zostawię dla słuchaczy, będzie ten rap, nie zostawię, nigdy wcale, jest tak. Zostawię dla słuchaczy ten rap, zostawię i powstanie z tym i ciągle nowe kroki nie zostawię. Tego rzemiosła rapuję, tworzę, da dla was, o was słuchacze, o was słuchacze funk, o was hip-hop i traki. Siema hip-hop, czarna białostocka zawsze być, rapu nie staje, nigdy nie stanie, nie staje i daję wam, jest, one są dla was rap, hip-hop zostanie taki, nawet wersy, tak to nas pamięci zawsze będę składał o żołnierzach, tak co walczyli z naszą Polskę niepodległą zawsze. Jedzie o bohaterach narodowych, bohaterami narodowymi jesteśmy, bohaterami narodowymi jesteśmy wszyscy, wszyscy ludzie, jesteśmy wszyscy bohaterami narodowymi, tak będzie, zawsze o tym rapuję. Bohaterami narodowych wszyscy jesteśmy, zawsze będę o tym rapował. Wszyscy my narodowi, zawsze bohaterowie narodowi, zawsze w naszym narodzie. Jest tak zwrotka, dobry numer, beat, dobry rap i numer, siema i skill. Na bitach zostanie, Mariusz jest tutaj, nawija. Siema, dobre skille, nagrywam i robię. Siema, siema, ciągle mamy dobry rap i bity, dobry rap zawsze będzie i te skille. Nawijam, czarna białostocka ma nowe flow, nowe flow ciągle, tak długie flow, siema, długie dźwięki, nawika i rap, nawika dwuzgłow, długo jeden z głoskowcem, z głoskowcem, z głoskowcem dwóch, dwóch z głoskowcem, trzy, trzy zgłoskowce, cztery zgłoskowych i pięć to zgłoskowe, nowe wersy, nowe takty, siema beat, dwuzgłoskowym tak jak stół, z powołamanymi stół, z powołamanymi nogami, tak stół to. Tak to się mówi, tak to się mówi, zawsze będzie to o życiu, tak to tworzy to, tokarz tworzy tokarz, to jest radio, radio tokarz i tworzy, to meble, meble to jest stolarz, stolarz. Wszystkie zawody chcę dla was nawijać ciągle, nawika rap, nawika hip-hop, siema właśnie tak, na bitach siema i rapuje. Nasze wersy tu będzie, tu na przekaz siema, tu przekaz wolą, wolne, wolne, jeszcze szybkie i po przekazu, tu przekazu jest, wolny freestyle, nowy numer przekaz i jest, elo siema, Dobry numer, elo, elo, tu będzie dobry rap. Freestyle zawsze tak tu będzie. Wokal dobry beat na freestylu, po przekazie freestyle nowy numer, tu są te tak tworzone nasze utwory, tutaj są, tu będzie nawinka, kawałki flow, nawijane czarna białostocka, nasz czarny Białostok, nasze czarne, zawsze chcecie, nasze czarne, wszystkie kawałki zawsze rymowane, rapowane na freestylu, wolne słowa, beatbox i słowa jedno, muzyka jedno, najważniejsze rapowo nasze, hip-hopowo, tak muzyka, muzyka w sercu ma, jesteśmy tak, twórcy, tworzeni, stworzenie, zawsze kochany, zawsze ludzie, my od Boga nasze tak tworzeni, piękny kochany nasz Bóg stworzył nas, wszystkie będę zawsze o tym, tworzył nam wszystkim rap, tworzył nasz rap, siema, dobry numer, będzie rap, nawinę ten numer, siema rap, na bitach nowy numer i nagrywam, siema, ciągle na wokalu, dobry.